Hej, cześć, witajcie. Dzisiaj zrobimy tak dla odmiany taki odcineczek troszeczkę renowacyjny. I postanowiłem kontynuować renowację tego starego zegara, który dostałem od Jakuba z kanału Włóczykij Poszukiwacz, którego pozdrawiam i do odwiedzenia jego kanału bardzo serdecznie Was zapraszam. W poprzednim odcinku pokazywałem Wam rozmontowany już cyferblat, bo renowację tego zegara zacznę od cyferblatu. Chociaż muszę Wam się przyznać, że zegar, znaczy jego mechanizm jest już sprawny, już zegarem już go naprawił i bardzo fajnie pracuje. Już naocznie sam widziałem, jak ten mechanizm pracuje i naprawdę jestem z tego zadowolony, bo mechanizm ten był w bardzo złym stanie, był mocno zanieczyszczony i nawet pokryty korozją. Tak samo w bardzo złym stanie był cyferblat całego, bo właściwie cała tarcza tego zegara była w bardzo złym stanie, również skorodowana. Ta tutaj oto metalowa część była pokryta korozją. Do tego stopnia, że cyferblat, który zrobiony jest na takiej celuloidowej, na takim celuloidowym papierze, odkleił się od tej tarczki. Ja postaram się dzisiaj przykleić ten cyferblat do tej tarczki i zmontować całą tarczę cyferblatu w całość, tak żeby już była gotowa do zawiezienia do zegarmistrza i do zainstalowania tej tarczy na mechanizmie, bo cały mechanizm jest sprzężony za pomocą właśnie takiego podkładu z mechanizmem. Mechanizm właśnie jest instalowany tutaj na tych bolcach, tak jak tutaj widzicie. Te bolce są takie o tutaj i za pośrednictwem tych bolców cały mechanizm jest montowany do cyferblatu. Ja już ten podkład, ten łącznik tak zwany, już udało mi się go odnowić, jest pomalowany, oczyszczony najpierw był oczywiście z korozji, bo również duża warstwa korozji była na nim. Oczyściłem i poszczególne te elementy mam już przygotowane do zmontowania. Tylko najpierw będę musiał, tak jak już Wam mówiłem, skleić te dwa elementy razem ze sobą. Użyłem do tego kleju Patex, który również klei papier, metal, drewno, wszelakiego rodzaju materiały. Tylko żeby dobrze nanieść na te poszczególne elementy Tej tarczy z cyferblatem rozcieńczę go trochę i naniosę go pędzlem. Ale pokażę Wam to z bliska. Użyję takiego pojemniczka, również recyklingowego. Wycisnę trochę kleju. Chociaż właściwie on jest i tak dość rzadki, ale troszeczkę jeszcze go rozcieńczę. Kapkę rozpuszczalnika. Cyk. O, i teraz niech to podeschnie, bo jest to klej taki kontaktowy. Działa na podobnej zasadzie jak butapren i inne kleje tego typu, które żeby dobrze połączyć dwie płaszczyzny, muszą najpierw, poszczególna płaszczyzna musi kilka bądź kilkanaście minut podeschnąć. A ja w międzyczasie zabiorę się za rozbieranie skrzyni tego dużego, dużego zegara. Ja już też częściowo mam ją rozebraną, tą skrzynię. Niektóre elementy mam już usunięte. Dzisiaj rozbiorę drzwiczki. Tutaj mam już zdjęty taki dekor. I sukcesywnie będę przystępował do zdejmowania z poszczególnych elementów tej skrzyni warstwy lakiernicze, bo tak jak już Wam wspominałem, wcześniej ktoś usiłował tą skrzynię już odnawiać, ale stwierdziłem, że zrobię to jeszcze raz. Tym bardziej, że skrzynia będzie musiała być odrobaczona, bo widzę, że są tu aktywne chyba szkodniki w tym drewnie. Zdemontujemy bolce. O, drzwiczki już mam zdjęte.
Widać, że była ona odnawiana, ale jest to zrobione bardzo, bardzo niestarannie. I zrobię to jeszcze raz. O, i skrzynię właściwie mam rozebraną na czynniki pierwsze. Zauważyłem, że też będę musiał dorobić parę części do niej, takich drobnych listewek, ale to dotnę później, jak już będę osadzał szybki, bo tam przy szybkach będzie trzeba takie, chciałbym zrobić, żeby one ładnie, równiutko wyglądały, bo tutaj też widać są tak dorobione, tak troszeczkę niefachowo. Ten element też będzie trzeba, tą górę tej obudowy, tą głownię całą taką będzie trzeba dokleić, bo jest odklejona, ale wszystko, wszystko po kolei. Dobrze, to na razie odłożymy. O, i w międzyczasie ten element nam podesechł troszeczkę i będzie można spróbować przykleić tutaj tą tarczę. Ale żeby nam równo wyszło osadzenie, będzie trzeba to osadzić na... O, bardzo ładnie, solidnie się zespoliło. Pozostaje teraz tylko uzupełnić poszczególne elementy tego cyferblatu. Najpierw osadzimy tutaj tą wewnętrzną ramkę.
O, i tak oto cyferblacik udało się, całą tarczę tego cyferblatu udało się zmontować. Ja nie będę tych części mosiężnych czyścił na wysoki połysk, zostawię je takie w patynie, tym bardziej, że ten celuloidowy papier tego cyferblatu już pożółkł, bo przypuszczam, że docelowo, to znaczy w pierwowzorze fabrycznie był on praktycznie biały albo lekko kremowy, ale z biegiem lat no niestety zrobił się cały, cały żółty. Zobaczcie, taki jest. I właściwie nic nowego, nic lepiej, znaczy lepiej już nie da rady go na pewno odnowić. Ale to, że wygląda on tak jak wygląda, będzie takim dodatkowym świadectwem na to, że jest naprawdę starym zegarem. I spróbuję jeszcze zobaczyć dzisiaj, jak będą nam schodziły te warstwy lakiernicze z tej części skrzyni. Sam jestem ciekaw, bo jest to jakiś nowy lakier położony. Spróbuję zdjąć ten lakier. Oczywiście zrobię to moim starym sposobem, czyli chemicznie. Zresztą oddziaływanie tej chemii również będzie miało wpływ na odrobaczenie tej skrzyni, bo jest to taka dość ostra chemia i wydaje mi się, że po zaaplikowaniu preparatu nic nie będzie w stanie przeżyć, ale oczywiście po zdjęciu tych warstw lakierniczych ja i tak jeszcze tą całą skrzynię odrobaczę i dopiero później, po jakimś czasie, ona będzie dopiero zmontowana i położę nowe warstwy lakieru na tą skrzynię.
O, i jeden element skrzyni mamy już oczyszczony z warstw lakierniczych. Dla porównania zobaczcie, jaka jest różnica. <clears throat> Ja oczywiście tradycyjnie nie filmowałem całego etapu usuwania tego starego lakieru, bo powiem Wam szczerze, że jest on, tak jak już wspominałem wcześniej, długotrwały, choć w jednym komentarzu, w jednym z komentarzy pod jednym z moich filmów napisano, że specjalnie nie pokazuję całej renowacji w jednym odcinku, żeby zrobić następny odcinek, ale uwierzcie mi, naprawdę nie jest to takie proste nagrywać kilkanaście godzin renowacji i później tworzyć z tego jeden film. Na pewno byście nie chcieli tyle czasu to oglądać. W każdym razie następny odcinek również będzie poświęcony renowacji tego zegara i będę pokazywał Wam poszczególne etapy, co się udało osiągnąć. Chociaż sam proces, mówię, będzie bardzo długotrwały i dość żmudny. No właściwie to by było tyle, co chciałem Wam pokazać w dzisiejszym odcinku. No i tradycyjnie, jeżeli zainteresowało Was to, dawajcie łapkę w górę, subskrybujcie mój kanał, jeśli jeszcze ktoś nie zasubskrybował. No i zapraszam na kolejny odcinek i do zobaczenia. Hej, cześć!